Cześć, dzień dobry, tu Fundacja Gra w Klasy. Witamy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu w ramach projektu Akademia dla Rodzica. Dzisiaj będziemy zapraszać na najbliższe spotkanie 16 października, które poprowadzi dla Państwa Krystyna Wysocka.
Krystyna Wysocka.
Dzień dobry, Krysiu, witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry, Magda.
Krótkie wprowadzenie. Kim jest Krysia Wysocka? Jesteś, Krysiu, bardzo doświadczoną psychoterapeutką z blisko 25-letnim stażem pracy w zawodzie. Masz duże doświadczenie pracy zarówno z młodzieżą, jak i z dorosłymi, w tym z parami, z rodzinami. I aktualnie prowadzisz swój własny gabinet terapeutyczny pod szyldem własnego nazwiska. Muszę dodać, że w sąsiedztwie biura naszej fundacji, więc mamy tę przyjemność, że czasami się widzimy, prawda, na korytarzu, tudzież na parkingu.
Tak jest.
Tym bardziej jest mi miło gościć Cię dzisiaj w studiu Dobra 12 w tych innych okolicznościach.
Miło mi również.
Bardzo się cieszymy, że dołączyłaś do projektu Akademia dla Rodzica. Krysiu, jak dużą grupę Twoich klientów stanowią rodzice?
Właściwie każda osoba przychodząca do gabinetu jest albo aktualnie rodzicem, nawet jeżeli to jest terapia indywidualna, albo planuje być. Więc można powiedzieć, że to nie tylko pary małżeńskie na przykład, gdzie oczywiście te tło również rodzicielskie często występuje. Ja zawsze mówię, że te cztery konie małżeńskie apokalipsy to tematy dotyczące czasu wolnego, seksu, dzieci i pieniędzy. I ten temat dzieci jest tematem naprawdę mocarnym, bo tam się często rozgrywają różne wojny, spory, różne rzeczy się próbują gdzieś tam nieświadomie zadziać, koalicje czasami zachodzą, więc można powiedzieć, że każdy pacjent przychodzący, czy indywidualny, czy małżeński, czy no już rodzina, to już, prawda, bezdyskusyjnie tam są rodzice, ale gdzieś temat rodzicielstwa przemyka się.
Okej, i 16 października troszeczkę się z gabinetu wyrywamy. Zapraszamy do naszej przestrzeni szkoły niepublicznej Mozaika w Białymstoku. I tam będziesz nam opowiadała o tym, po co i w jaki sposób rozmawiać z dziećmi na trudne tematy. Zanim trochę uchylimy tutaj rąbka tajemnicy i zdradzimy co nieco, o czym będziesz nam opowiadała na żywo, to chciałam, słuchaj, zacząć w ogóle od definicji trudnych tematów. Czym według Ciebie, czy też być może czym według Twojego doświadczenia, właśnie pracy z rodzicami, te trudne tematy są?
Myślę, że ta trudność głównie moim zdaniem dotyczy nas samych. Te tematy dla nas trudne, one mogą być różnie, obiektywnie dla innych, subiektywnie właściwie dla innych jakoś łatwiejsze do przejścia, ale z jakichś naszych przeżyć, uwikłań, doświadczeń są one trudne.
Mhm. Mhm.
Na pewno też niosą ryzyko. To podnoszenie trudnych tematów, nie wiem, w skali makro, państw, w skali mikro, ty i ja, to jest też ryzyko, że podniesienie jakiegoś trudnego tematu może przynieść jakąś zmianę, wiąże się z jakimś napięciem. Jest to sprawa, która może przynieść konsekwencje, najczęściej też w takich kontaktach, nie wiem, jeden na jeden, rodzina, bliscy, grupa bliskich osób. Boimy się odrzucenia, boimy się tego, takiej destrukcji, którą może źle przeprowadzona rozmowa, można powiedzieć, jakoś wnieść, tak? Bo są to momenty często kryzysowe, tematy kryzysowe, które mają potencjał destruktywny. Możemy coś namieszać, zniszczyć, czegoś nie ogarnąć, coś się między nami trudnego może zadzieje, ale staram się też zawsze patrzeć nawet na te wyzwania, na te tematy trudne, na te sprawy, wokół których chodzimy z niepokojem i które tam gdzieś tam z tyłu głowy gdzieś siedzą, że one mają też potencjał konstruktywny, że kryzys oznacza też coś nowego, co nie zawsze musi być gorsze niż to, co znamy, a może być jakimś nowym szczeblem, nowym rozdaniem.
Mhm.
Mhm.
Mhm, tak, tylko troszkę boli, nie? Więc trochę czasami unikamy.
To taki koszt.
Mhm, mhm, mhm.
Wiesz co, bo ja mam wrażenie, że bezkosztowo to się nie da.
Mhm.
Że każda zmiana to jest wysiłek, że oczekiwanie, że coś się rozwiąże, załatwię, przegada, samo się zadzieje jakoś bez naszego udziału, to trochę tak jak w psychice, podobnie też w relacjach. Samo to się tylko co najwyżej obsunie.
Mhm.
Potoczy w dół, pogorszy. No w najlepszym wypadku.
Pochowa się trochę też, co? Gdzieś tam głębiej pod dywan.
Tak, no tak, myślę, że w najlepszym ever rozwiązaniu co najwyżej zostanie takie, jakie było.
Mhm. Mhm.
A właśnie tego, tak, się nic nie zmienia.
Ale się nie zmieni. Mhm. Mhm.
To my zmieniamy i to jest nasz wysiłek, nasz trud, nasza odwaga, nasza wewnętrzna walka ze sobą, ze swoimi lękami, żeby to właśnie do zmiany doprowadzać.
Mhm. Mhm. Mówiąc o tym, że trudno się na trudne tematy rozmawia, to ja mam w ogóle taką myśl, że to nie dotyczy tylko relacji, prawda, dorosłe dziecko, ale że w ogóle jakoś tak społecznie no nie jest łatwo. To znaczy myślę sobie, że pewnie w twoim przypadku ty zawodowo się trochę tym zajmujesz, to znaczy tworzysz taką przestrzeń, gdzie ludzie właśnie mogą, prawda, się tym, co trudne, podzielić.
Mhm. Do rozmawiania. Mhm.
No ale właśnie to wymaga pewnej specyficznej sytuacji, dużego poczucia bezpieczeństwa, prawda, takiej przestrzeni, gdzie nikt nam nie przeszkodzi, nie przerwie.
Ale w takich codziennych kontaktach myślę, że trudno jest nam i dzielić się tym, co u nas trudne, ale też i często, wiesz, trudno jest towarzyszyć, nie? W tych opowieściach tej drugiej osoby, bo nagle na pytanie, co tam u ciebie, nie słyszysz, a wiesz, wszystko w porządku, tylko a wiesz, co trudno, to ja ci może opowiem, nie? I nagle, wiesz, trochę nie wiemy, jak reagować, trochę nie wiemy właściwie, co ze sobą zrobić, bo nam się zaczyna robić trudno.
Tak. Tak.
Czy powiedziałabyś, że właściwie pochodną tego jest właśnie ta ewentualna, no nie, też nie zawsze, ale powiedzmy, że ta trudność, wiesz, w przekazywaniu, czy w ogóle w rozmowach dorosłe dziecko? Dlatego, że nam w ogóle jest społecznie o pewnych tematach trudno rozmawiać?
Tak, myślę, że niezależnie od kontekstu, tego szerszego, czy tego ja, rodzic i dziecko, jest podobna pochodna, jest nasz lęk.
Mhm. Mhm.
I myślę, że też jakiś rodzaj narażenia, można powiedzieć, siebie. Że w tym pytaniu, które mówisz, co u ciebie? Ciebie, mniejszego, większego, starszego, młodszego, koleżanki, dziecka, można powiedzieć, że też podejmujemy jakiś taki akt odwagi, bo nie wiemy, co nas spotka, bo jednak się narażamy na to, że możemy ruszyć potencjalną jakąś lawinę. Nie każdy powie grzecznościowo po amerykańsku wszystko w porządku, nie?
Mhm.
Może trafimy na moment, może zauważymy taki, gdzie to pytanie też może no właśnie poruszyć emocje rozmówcy, ale też nasze emocje. Mamy trochę taką tendencję naturalną, taką atawistyczną, trochę zwierzęcą, żeby unikać trudu, wyzwań, żeby w miarę możliwości, tak, żeby w miarę możliwości jak najwięcej, jak najmniejszym kosztem.
Mhm. Wysiłku. Mhm.
To trochę taka, nie wiem, reguła zachowania energii, zachowania życia.
Mhm.
No tak, tak mamy. A tutaj można powiedzieć trochę wbrew instynktowi, żeby się tutaj jakoś ochronić i nie przejmować. Jednak podejmujemy to, ale rozumiem, że jest to też taki akt odwagi, taki akt bliskości. Jestem tobą żywo zainteresowana. Godzę się na to, że mogę usłyszeć trudne rzeczy, godzę się na to, że we mnie będzie to jakoś poruszające, ale nie godzę się na to, żebyś była w tym sama.
Mhm.
No.
Mhm. Okej. Przejdźmy do perspektywy rodzic-dziecko, czy dorosłe dziecko, bo to nie zawsze musi być rodzic, to może być nauczyciel, opiekun, ktoś z rodziny, prawda, czy nie wiem, z jakiegoś bliskiego otoczenia.
Mhm. Okej, tak. Tak.
Ty będziesz, Krysiu, opowiadała podczas spotkania, dlaczego to jest ważne, aby tematy trudne czy poruszać, czy na nie reagować, bo to czasami też, prawda, jest impuls od dziecka. Dziecko przychodzi z pytaniem albo widzimy, że coś tam wyłazi i coś wymaga podjęcia, nie, tematu.
Mhm, mhm, mhm. Mhm.
A ja trochę odwrócę pytanie i zapytam Ciebie w ten sposób. Jakie mogą być konsekwencje, kiedy my z dziećmi w ogóle albo prawie w ogóle na trudne tematy nie rozmawiamy?
Tak łamane przez unikamy ich, czyli być może dziecko trąca jakieś, wiesz, tematy związane, nie wiem, ze śmiercią, może jakieś w obrębie właśnie seksualności, a my z różnych powodów boimy się, nie wiemy jak, wstydzimy, gdzieś tam, wiesz, temat troszeczkę zamiatamy lub mówimy, słuchaj, to jeszcze nie jest moment, a porozmawiamy kiedy indziej.
Mhm. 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 Wstydzimy. Aha. Aha.
Jakie mogą być tego konsekwencje?
Mhm.
Co my wówczas pewnie trochę nieświadomie najczęściej robimy, powiedzmy, dziecku, czy w relacji naszej.
Mhm. Aha. Z tym zamiataniem pod dywan to jest no trochę rzeczywiście jak dosłownie, że tak jakieś drobne rzeczy, a i owszem, ale kiedy się tam kupka nazbiera, to można zęby wybić, <laughs> więc to trochę właśnie z tym zamiataniem.
Mhm. Mhm.
Nie ma zmiłuj. Jeżeli o czymś nie rozmawiamy, tak jak mówiłam, nie rozwiąże się i nie ułoży samo. My dla dzieci jesteśmy źródłem informacji, wsparcia. To, na czym każdemu zależy, myślę, z nas i dzieciom też, to to, żeby nie czuć się samotnie, żeby w własnej głowie i najczęściej z braku wiedzy, żeby nie we własnych lękach tam gdzieś pozostać. Dziecko, które nie wie, nie rozumie, najczęściej wymyśla najczarniejsze scenariusze. My jesteśmy od tego, żeby powiedzieć, słuchaj, te trudne tematy to są trudne dla ciebie, dla mnie często również. Tak trochę schodząc może z tematu rodzi dziecko, ja również w gabinecie mam codziennie spotkania i rozmowy, gdzie mi również jest trudno, gdzie ja też podejmuję trud i jakoś walczę też ze sobą, bo tak kusi, żeby nie robić sobie jakoś ciężaru i nie otwierać tego, co tam chyba pod tą skórą gdzieś drzemie, gdzieś w tej głowie.
Mm.
Chcę trochę czasami tak głupio oczywiście, myślę, może jakoś ochronię, może tak jeszcze niech chwilę potrwa w takim, nie wiem, błogości, nieświadomości czy milczeniu, ale nie jest to dobra robota wtedy, nie?
Mm.
To jest coś, z czym walczyć należy. I można powiedzieć, do tego samego zachęcam też rodziców z dziećmi. Nie pozostawiajcie tych młodych samych. Pamiętajmy, że to my jesteśmy dorośli i mamy o wiele więcej doświadczeń, o wiele więcej różnych historii, o wiele większą pojemność emocjonalną i to my przekazujemy dzieciom, to my mamy dla nich być przewodnikami, to za nami będą podążały. Mi czasami pomaga rozpoczęcie rozmowy od tego, wiesz, ta sprawa, no nie jestem na ty z pacjentami, ale tutaj do rodziców mówiąc, wiesz, ten temat dla mnie też jest troszeczkę taki, nie wiem, niezręczny, wiesz, no załóżmy o seksie się tak prosto nie rozmawia, pewnie za chwilę będę czerwona, <laughs> albo wiesz, nie wiem, nie będę wiedziała, co z oczami zrobić, ale uważam, że to jest ważny temat i spróbujmy, nie?
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Nie wymarzemy własnej emocjonalności. Nawet dobrze jest, kiedy też dziecko widzi, że owszem, to nas kosztuje, owszem, dokonujemy jakiegoś wysiłku dla niego, dla niej. To jest cenne.
Mhm. Mhm. I nie chowamy się z tym, prawda?
Tak, tak.
Tylko tak jak mówisz, możemy się odsłonić.
Nie chronimy siebie. Robię coś dla ciebie, co jest dla mnie wysiłkiem i trudem, ale to mój dar.
Mhm. Mhm.
Może zrobię to, nie wiem, nieumiejętnie, może mi zabraknie słów, może gdzieś się zagubię, może powiem, wiesz, nie wiem, muszę doczytać, nie wiem.
Mhm.
Ale to jest to, że ten młody człowiek wie, nie jestem sam. Ktoś męczy się i głowi, ale coś chce mi dać, coś chce mi pokazać, przekazać.
Mhm. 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 Tak i tak pomyślałam sobie o tym, że wspomniałaś, że dziecko trochę same zostawiamy z tematem, gdy nie rozmawiamy, więc rosną tam różne wizje, fantazje, czarne scenariusze.
Mm. Mhm. Fantazje, tak, tak.
Ja jako mama nastolatka jeszcze myślę sobie o tym, że do końca sam on niestety, stety bądź niestety też nie zostaje, bo wiesz, ma dzisiaj do dyspozycji media społecznościowe, swój nośnik, wiesz, informacji, w którym no już ja tam nie, jakby im dziecko starsze, tym mniej powiedzmy mam nadzoru i tym mniej mam kontroli.
Prawda. Mhm.
Więc też jest wątek o tym, że te informacje są pozyskiwane, natomiast z takiego źródła, gdzie no może być wszystko, prawda?
Tak. Tak. Aha. Taka trochę papka czasami, prawda?
I nie zawsze tak.
Taka trochę pop informacja.
Tak, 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 tak.
Mhm.
I jeszcze myślę sobie, że pewnie świetnie jest, gdy dziecko się zechce ze mną, z rodzicem tym podzielić, no ale też dobrze wiemy, że im nastolatek starszy, tym raczej ta tendencja jest odwrotna, czyli on raczej sobie, prawda, od rodzica się oddala, więc to też może być trochę, prawda, może nie to, że niebezpieczne, ale takie, no trochę zostawiamy to dziecko właśnie tam na pastwę tego, co sam wydobędzie, co mu podpowiedzą, tak, rówieśnicy.
Mhm. Tak, tak, tak. Aha, aha.
Właśnie, a może to dobrze, a może to też poszerzające perspektywę czasami, nie?
Tak mi się wydaje, że w wieku, o którym ty mówisz, takim nastoletnim, to bym rzeczywiście już nie liczyła, że będziemy tym jedynym źródłem, ale gorąco zachęcam właśnie do rozmów z najmniejszymi, ich językiem, w skali, która jest dostępna, strawna.
Mhm. Mhm. Mhm.
Uczmy życia. Te życie to jest, nie wiem, i początek, i narodziny, i choroba, i śmierć, i różne, nie wiem, trudy mniejszego kalibru, ale pokazujmy życie, żebyśmy nie byli trochę jak, no właśnie, jakieś środki takie, wiesz, takiej popkultury, gdzie tylko kolorowo, miło, łatwo i przyjemnie.
Mhm. Mhm.
To my jesteśmy od pokazywania świata rzeczywistego, gdzie też trudy, cienie i cierpienie też są, ale też od uczenia tego, jak sobie z tym poradzić.
Mhm. Krysiu, i jak pokazywać? Czy czekać, aż dziecko nam zada pytanie lub w jakiś sposób, wiesz, zobaczymy tę gotowość w tym małym człowieku?
Czy bardziej inicjować? Jak tu się jako rodzic, wiesz, w tym rozeznać, kiedy temat, wiesz, wykładać na stół i zaczynać rozmawiać?
Aha.
Bo to też można czasami za szybko, za mocno, niekoniecznie, prawda, w punkt trafić.
Mhm. Aha. Tak.
Co ty byś rodzicom... Tak, staram się troszeczkę oczywiście uogólnić, bo wiadomo, że każda sytuacja pewnie będzie jakoś bardzo specyficzna, indywidualna, ale wiesz, generalnie jak wyczuć jako rodzic?
Mhm. Tak. Tak.
Kiedy zaczynać rozmowę? Kiedy może jeszcze niekoniecznie? Czy czekać na pytanie?
Aha.
Czy raczej inicjować?
Aha. To chyba bym zaczęła od pytania, czy może, czy chcesz może porozmawiać, albo wiesz, chcę ci coś powiedzieć.
Mhm.
Bo czasami ta rozmowa to nie musi być dialog. Czasami rozmowa może być naszą opowieścią osnutą wokół jakiegoś zdarzenia czy wątku, wokół naszej jakiejś obserwacji. A jest to trochę jak takie podanie ręki w stronę dziecka. Dziecka, jak będzie chciało, to się dołączy.
Mhm.
To może, a może powie, wiesz, no nie, no nie, no bez sensu.
Jasne. Bez nacisku i bez aranżowania stołu, przy którym siadamy i uwaga, będzie poważna rozmowa.
Tak, tak. Dawajmy propozycję. Tak, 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 tak.
Mhm. Mhm. Wychodzimy z propozycją.
Dawajmy raczej propozycję i akces. Ale myślę też, że trochę to jest zależne od wieku, że młodszym dzieciom trochę tak jak jedzenie. Podawajmy, proponujmy. Te starsze, jeżeli dobrze przeprowadzimy przez ten czas wcześniejszy, mimo tego, że już samodzielne, że sięgają po swoje źródła, że mają swoich ludzi, swoje informacje, swoje kanały, to będą już wiedziały, że też można z nami rozmawiać, nie? Że warto tego uczyć, że jesteśmy do dyspozycji, że jakby coś, to my w zanadrzu też.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mhm.
Krysiu, a co byś poleciła rodzicom, taka, wiesz, mała podpowiedź, jak sobie poradzić z tymi tematami, które właśnie w nas wywołują trudne emocje, jakiś silny lęk, smutek, czyli z jednej strony chcemy je poruszać z naszymi dziećmi, a z drugiej trochę nie wiemy, czy sami, wiesz, wytrwamy, wytrzymamy, trochę już o tym wspomniałaś, że to dzielenie się też, prawda, emocjami, czy nawet zaczęcie od tego, że to jest dla mnie trudne, jest jak najbardziej w porządku.
Mhm. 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 Tak.
Czy coś jeszcze? Czy jakoś jeszcze można się do takiej trudnej rozmowy przygotować? Jak tu zadbać o siebie jako o dorosłego?
Mhm. To chyba nawiążę do rozmowy, którą słyszałam tutaj u was Kasi Żywno.
Mhm.
Ona też podkreślała rolę samoświadomości. Jeżeli coś dla nas jest trudne, być może sami musimy porozmawiać ze sobą na początek, żeby się rozeznać, skąd ten trud, gdzie są te źródła mojego doświadczenia, że tak to przeżywam.
Uświadomienie sobie, co mnie zawstydza, co mnie obezwładnia, co mnie pozbawia głosu, jest pomocne. Też myślę, że nawet jeżeli ta rozmowa, która się potem gdzieś toczy już z tym rodzicem, który wie, dlaczego to jest jakoś, nie wiem, dla niego bolesne, myślę, że można nawet to wpleść. Wiesz, dla mnie to jest rozmowa jakoś trudna, bo taką miałam historię, takie doświadczenie i wiesz, to może być tak, że nie będzie bez jakiegoś poruszenia we mnie, jakichś emocji. W ten sposób też mówimy i pokazujemy i uczymy, w ten sposób też rozmawiamy. Nie musimy być tacy właśnie nie wykładający, nauczający i bez drgnięcia w duszy.
Mhm. Mhm.
Że to jeżeli pokazujemy dziecku, trudny temat, przeżywasz, pokazujesz, nie wiem, łzę, drży ci głos, to jest okej. To może chcę na to pozwalać.
Mhm.
Mój tata, moja mama są żywi emocjonalnie. Różne rzeczy ich dotykają, przeżywają, wzruszają. I wiesz, to daje trochę takie też przyzwolenie, że nie muszę tylko rozumieć i działać, ale mogę różne rzeczy też przeżyć i iść dalej.
Mhm. Mhm. Czyli w ogóle mówisz chyba też o takim towarzyszeniu, nie? W tym trudnym temacie dziecku, niekoniecznie stawianiu się w tej roli właśnie wykładowcy, który tutaj musi od A do Z, prawda, temat wytłumaczyć, jest w pełni odpowiedzialny za to, co teraz dziecko jakby, wiesz, wyciągnie z tego wykładu, tylko bardziej jestem tym żywym człowiekiem, mi też jest być może z tym trudno, a może właśnie tobie nie jest trudno, ale mi jest trudno i te emocje, możemy się nimi podzielić, nie?
Mhm. Tak. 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 Mhm. Mhm, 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 mhm.
Możemy się tak nawzajem ubogacić pewnie dzięki temu.
Tak, tak.
Krysiu, o czym nam podczas spotkania opowiesz? Zaprośmy na samo spotkanie, nawiążmy do spotkania 16 października, godzina 17:30. Spotkanie z Krysią Wysocką. Po co i w jaki sposób rozmawiać z dziećmi na trudne tematy? Czego możemy się spodziewać, na jakie pytania rodzice dostaną odpowiedzi i czy to będzie tylko wykład?
Wiesz, Magdo, oczywiście, jak powiedziałaś, wyciągnięta z gabinetu <laughs> byłam i lękowo.
Z własnej woli oczywiście, nie na siłę.
<laughs>
Po lekkich naciskach, ale zachętach.
Zachętach, tak.
<laughs>
Zostałam tak wywabiona trochę z tej mojej norki, wiesz, bo dla mnie komfort to 1 na 1 praca. No czasem jak są 4 osoby, to już praktycznie tłum. Ale rozumiem, że podejmuję wyzwanie, żeby spotkać się z Państwem, mam nadzieję, w większym niż 4-5-osobowym gronie. I przyznam się, że pomyślałam, no stworzę jakąś taką konstrukcję, jakiś taki właśnie może wykład, będzie mi łatwiej. Ale ja mam taki pomysł trochę, jak pytasz, jakie pytania znajdę odpowiedź, a ja mam taki pomysł, żeby trochę z Państwem pobyć i porozmawiać, żeby być może obie strony, Państwo i ja, mogli doświadczyć rozmawiania.
Mhm. Mhm.
Że będziemy rozmawiać o rozmawianiu, ale mam nadzieję w taki sposób, który też będzie jakoś dobrym doświadczeniem, może jakoś wymodeluje i pomoże Państwu też w prywatnych waszych rozmowach z bliskimi, z dziećmi.
Gorąco zapraszamy 16 października. Niepubliczna Szkoła Podstawowa Mozaika w Białymstoku, ulica Mickiewicza 50. Zapisy drogą mailową można do nas pisać na adres fundacja@grawklasy.org.pl lub znaleźć informacje na profilu facebookowym. Gorąco zapraszamy, a jeszcze na koniec, Krysia, nawiązując do tematu, poprosiłabym Cię o takie podsumowanie troszeczkę tematu i czy mogłabyś nam rodzicom kilka takich wskazówek zostawić, które zapewne pogłębisz podczas spotkania.
Tak? Mhm.
Znowu wracając do tego, jak się zabrać do tej trudnej rozmowy. Kilka takich uniwersalnych kroków, o których warto pamiętać, bez względu na to, czy rozmawiamy o jakimś globalnym, trudnym temacie, czy o takim naszym właśnie z tego podwórka, wiesz, osobistego.
Aha. Mhm. Mhm. Okej. To na pewno podejmować rozmowy, do tego zachęcam. Nawet jeżeli trudne, można powiedzieć, tym bardziej, jeżeli trudne. Na pewno nie myślałabym, że jakieś tematy nie są na ten czas i na ten wiek, że na później. Raczej bym dbała o to, żeby dostosowywać właśnie do wieku, do możliwości dziecka. Karmić zdecydowanie, co najwyżej małą łyżeczką. Na pewno z dużym uszanowaniem rozmówcy i z zaciekawieniem. To, co pomaga zawsze, to to, że chcę usłyszeć ciebie, twój punkt widzenia. Ja ci też mogę pokazać co najwyżej mój punkt widzenia, myślenia. Więc takie równorzędne, niezależne od tego, że wzrostowo się <laughs> możemy różnić, ale takie równorzędne i z szacunkiem podejście do rozmówcy. Człowiek jest wartością niezależnie od tego, ile ma lat, nie? I to uszanowanie myślę, że dużo daje. Też nie spieszmy się, dajmy sobie czas. To, czego potrzebuje rozmowa i spotkanie, to czas, uważność, brak pośpiechu.
Bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że Was zachęciliśmy do przybycia na spotkanie na żywo. Ja się nie mogę doczekać.
Ja czekam na pytania. <laughs>
Jeśli znacie kogoś, dla kogo być może ten temat jest aktualnie bardzo żywy, bardzo ważny, bardzo zachęcamy, udostępniajcie informacje o tym wydarzeniu, przybywajcie. Czekamy 16 października, godzina 17:30. Krystyna Wysocka.
Dziękuję Państwu.
Serdecznie dziękujemy, do zobaczenia.
Do zobaczenia.